Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku programu Tak to działa. To audycja, która powstaje przy współpracy Centrum Nowoczesności Młyn Wiedzy w Toruniu oraz Politechnicznego Domu Kultury i Nauki w Rzeszowie. Przypominamy, że w tym właśnie programie wykorzystujemy bardzo bogatą kolekcję Pawła Pasterza, który jest popularyzatorem, twórcą audycji Radiolatorium i posiada naprawdę przeogromną kolekcję przedmiotów codziennego użytku, a my te przedmioty staramy się Państwu pokazać i zaprezentować, w jaki sposób zmieniły one codzienne życie Polek i Polaków. Dzisiejszy odcinek, tak naprawdę odcinek półmetkowy, bo to już piąty odcinek tego cyklu Tak to działa, będzie poświęcony radiofonii i nie tylko. Przyzwyczailiśmy się w ostatnim czasie, że gdy spędzamy wolny czas, to muzyka, która płynie do naszych uszu nad morzem, nad jeziorem, w lesie czy na działce, dopływa do nas z głośników, które przy pomocy technologii Bluetooth łączą się z naszymi telefonami i dzięki temu możemy posłuchać ulubionej muzyki, czy na przykład radia. Pod koniec lat pięćdziesiątych przy pomocy urządzenia, które jest bohaterem dzisiejszego naszego odcinka, wyglądało to nieco inaczej. Ale opowie nam już o tym Paweł Pasterz, z którym się właśnie teraz łączymy. Halo Paweł, halo Paweł.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Toruń. Chciałem w zasadzie powiedzieć halo, tu Polskie Radio. Słuchacie audycji Latos, tak to działa, albo pamiątkami kultury materialnej. Proszę Państwa, dziś bohaterem będzie radio, a w zasadzie radioodbiornik wyjątkowy. Wyjątkowy, bo tak jak pan redaktor powiedział, z lat pięćdziesiątych, z połowy lat pięćdziesiątych, z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego. Radioodbiornik Szarotka. Radioodbiornik Szarotka, ikona popkultury, ikona rodzimej radiotechniki. Mówią, że jest to aparat, który odebrał monopol bakelitowy, jeśli chodzi bakelitowi, jeśli chodzi o tworzywo oczywiście, bo do tego momentu, do momentu, w którym pojawiła się szarotka, większość urządzeń i aparatów radiowych również wykonywane było z bakelitu, z takiego tradycyjnego, klasycznego tworzywa sztucznego. A szarotka, odbiornik radiowy, fachowo nazywa się, możemy powiedzieć, że jest to pięciolampowa, sześcioobwodowa superheterodyna przystosowana do odbioru audycji radiowych na falach długich i średnich. Proszę, proszę, ręka w górę, kto zapamiętał to, co powiedziałem. Pięciolampowa, sześcioobwodowa superheterodyna. Proszę poszukać sobie w internecie, co to oznacza ten termin. Dla nas jest ważne, dla nas jest ważne jedno. Jest to turystyczne, przenośne radio w obsadzie lampowej.
Powstało na długo przed klasycznymi tranzystorami, czyli małymi odbiornikami, które można było zabrać ze sobą w plener, ale obsadzonych w obsadzie tranzystorowej, półprzewodnikowej, a to turystyczne, piękne radio było wykonane, było wykonane w obsadzie lampowej. Fenomen na skalę, ówczesną skalę europejską, choć tak naprawdę ten radioodbiornik zaprojektowany w zakładach radiowych Kasprzaka, czyli tam, gdzie w zasadzie produkowano później, zakłady radiowe Kasprzaka były znane z tego, że produkowano w nich magnetofony. Z R K Kasprzak. Wyprodukowano tam też szarotkę w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. Inżynierowie pan Matyjas i Temler byli autorami tego projektu. No i jest to projekt, tak jak powiedzieliśmy na początku, wskroś rewolucyjny, wykonany, wykonany przede wszystkim po raz pierwszy z tworzywa sztucznego, z tworzywa sztucznego w technologii wtrysku wysokociśnieniowego. Wykonywany był w kilku odcieniach kolorystycznych. Ten, który oglądamy tutaj, jest najbardziej popularny. Najwięcej szarotek było wykonanych w kolorze takiej kości słoniowej. No oczywiście ten odbiornik ma już swoje lata. Proszę sobie policzyć, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty rok, lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, potem produkowano te odbiorniki. No to przez ten czas barwniki zdążyły troszkę zmienić swój kolor. Niemniej jednak najbardziej popularne były te modele w tych takich jasno, jasno, jasna kość słoniowa, troszkę ciemniejsza, były białe. Były też inne kolory i o tym za chwileczkę będzie, bo te inne kolory obudowy były bardzo rzadkie. Jeden dziś taki zobaczycie. Wiem, że pan redaktor w rozmowie przed naszym włączeniem mostu, połączeniem naszym, chwalił się, że miał zieloną szarotkę. Może później coś na ten temat powie. Zielona szarotka była bardzo rzadka. Oprócz tej kremowej, kości słoniowej, białej były właśnie jeszcze czerwona, niebieska, zielona. Bardzo rzadki kolor, bo bardzo krótkie serie produkowane były. A teraz, proszę Państwa, no najlepsza, najlepsza informacja jest taka, że to radio faktycznie można było zabrać ze sobą w teren, na biwak, nad morze, nad rzekę. Można było posiedzieć na ławeczce w parku i słuchać radia. Po raz pierwszy w tej skali umożliwiała to właśnie szarotka. Proszę zobaczyć teraz, popatrzmy jeszcze na, na formę, formę wizualną, design tego pięknego przedmiotu. No nie jest tajemnicą, że wzorowana była troszeczkę na takim radioodbiorniku, Grazietta się nazywał, produkował ją Siemens, Graziette. Była wtedy taka moda w latach pięćdziesiątych na radioodbiorniki turystyczne. Turystyczne, no z tym, że ten jest lampowy, oprócz tego, że turystyczny. Tak w ogóle Co to znaczy lampowy? Ciekawy jestem, czy ktoś w ogóle wie, o czym mówimy. No dziś, gdyby zapytać młode pokolenie, to pewnie lampa kojarzy się jednoznacznie z żarówką albo z jakimś urządzeniem do oświetlenia. Otóż lampy w radiotechnice to były przedmioty tego typu. Popatrzcie, no lampy to niespecjalnie przypomina, przynajmniej takiej w klasycznym tego słowa rozumieniu. Tutaj takie końcówki, przy pomocy których włączano taką lampę do gniazda, gniazda, które było podłączone do układu wewnętrznego, układu elektrycznego, elektronicznego, takiego odbiornika czy jakiegoś innego urządzenia, wzmacniacze lampowe. Do dziś produkowane, bo ta technika lampowa wraca. I najlepsze urządzenia audiofilskie, jak na przykład wzmacniacze, bardzo drogie, są konstruowane właśnie w obsadzie lampowej. To jest lampa radiowa. To jest akurat lampa specyficzna. To nie jest taka, jaka zamocowana, jakie znaleźlibyśmy tutaj. Tak jak powiedziałem, pięciolampowa, sześcioobwodowa superheterodyna. Zatem co najmniej pięć lamp tam znajdziemy w środku. Natomiast ta lampa to jest lampa, o, a tu mam, proszę bardzo, taki komplecik piękny. Jak już rozmawiano o lampach, to o, wyciągnąłem specjalnie dla wszystkich, którzy troszkę zakurzone, ale to jest właśnie, to jest właśnie piękne w tej technice z tamtych czasów. Proszę, taki układ. Ile tu mamy lamp? Oho, ho. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. O, trzynaście lamp. Cóż to mogło być? To będzie temat na inną opowieść. Niemniej jednak lampa to takie urządzenie i malutkie lampy znaleźć można w szarotce. Co jeszcze ciekawego jest w tym odbiorniku? Bo przenośny, zatem musi być zasilany bateryjnie, czyli z jakimś, dziś powiedzielibyśmy, że z akumulatorem, tak? Zasilacz, ładujemy akumulator, jak się akumulator rozładuje, to go znów ładujemy. No i większość urządzeń dziś to są urządzenia przenośne, zasilane baterią, akumulatorem. Nikogo to nie dziwi. Coraz mniejsze te urządzenia są. A wtedy, w latach pięćdziesiątych, w połowie lat pięćdziesiątych, tak wyglądało urządzenie przenośne, zasilane bateriami. Tam wewnątrz była bateria anodowa i jeszcze parę innych takich rozwiązań służących zasilaniu. No dobrze, ale ktoś powie, jak te baterie się ładowało? Dziś to nie jest problem. Włącza się odpowiednią taką małą kostkę do sieci, yy, przewodem łączy się z urządzeniem, no i wszystko działa. No więc, drodzy Państwo, aha, zabiorę teraz te lampy, żeby nam tu widoku nie zasłaniały. Tutaj cały czas przede mną stoi takie urządzenie, które widać po formie zewnętrznej, że pasuje do tej szarotki. Spójrzcie na te listwy profilowane. No to jest też ciekawa rzecz. Tu jest przykład takiego zastosowania, połączenia funkcji i estetyki, bo ta listwa profilowa na obudowie szarotki, kładę delikatnie, bo tu jest mimo wszystko szyba i zaraz ta szyba jakby strzeliła, to by nam te magnetofony uszkodziła. Spójrzcie, listwa, która pełni funkcję ozdobną, jest też elementem konstrukcyjnym. Skleja ze sobą obudowę tego odbiornika. Oczywiście rączka, którą wyciągnąłem przed momentem, ona jest ruchoma, można ją schować. W sytuacji, kiedy radioodbiornik sobie stał i po prostu grał w pokoiku, no to ta rączka była chowana. A jak ktoś był elegancki i chciał poparadować marszałkowską, bo to w Warszawie najczęściej tacy paradowali z takimi <laughs> radiami, radioodbiornikami, jak chciał poparadować i pochwalić się, że ma, no to za rączkę, jak torebkę ze sobą nosił. Później dopiero, w późniejszych latach był, ktoś wymyślił ten styl, że się o, radio nosiło <laughs> tak ze sobą, a się słuchało muzyki, ale to było później i moda nie w naszym kraju powstała. No wracamy do tego urządzenia pięknego. Cóż to może być? Ciekawy jestem, bym tak zapytał, co to takiego? Taka, taka kostka.
Być może jest to jakiś przykład ładowarki, panie redaktorze. Pytanie tylko, czy indukcyjnej, bo teraz do takiej też się coraz częściej przyzwyczajamy.
Bardzo dobra odpowiedź. Oczywiście jest to ładowarka. Tu jest przewód sieciowy, zakończony taką fantastyczną wtyczką bakelitową, bardzo charakterystyczna. Proszę spojrzeć, to jest taka polska charakterystyczna wtyczka. W tamtych czasach, w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, aż do końca siedemdziesiątych, te wtyczki były mocowane, montowane w większości urządzeń elektrycznych. Ta wtyczka oczywiście nie ma tutaj gniazda uziomowego, czyli żeby ją wpiąć do sieci dziś, to trzeba się posłużyć specjalnym przedłużaczem sfabrykowanym tak, żeby to urządzenie dało się w ogóle wpiąć. Co do tego indukcyjnego systemu, no to niestety muszę pana redaktora rozczarować. Te bolce, które tu wystają z tej obudowy, no to wskazują na to, że tu połączenie jest takie klasyczne, za pomocą wtyku i gniazd. I, ale istotnie jest to stacja dokująca, taka ładująca. Radioodbiornik Szarotka, gdy nie był noszony, przenoszony, używany w plenerze, na biwaku, no to na stoliczku, w pokoiczku stał na czymś takim. Ta stacja była elegancko podłączona do sieci i gdy wracaliśmy z wędrówki, żeby naładować odbiornik, baterię odbiornika, bądź żeby słuchać odbiornika w domu, używano tego zasilacza. No i montowano to w ten sposób. Spójrzcie, jaki, jaka piękna forma od razu. To jest pięknie zaprojektowane. Popatrzcie, polska myśl techniczna, troszkę wzorowana na Siemensie, ale zobaczcie, jak to pięknie wszystko współgra. Jak ta forma obudowy radioodbiornika uroczo komponuje się z tą podstawą. Te listwy, te kształty, popatrzcie, jest w tym odbiorniku, w tej formie tego odbiornika wszystko to, co charakterystyczne w designie tego typu, we wzornictwie, może po polsku bardziej, we wzornictwie tego typu urządzeń w tamtych czasach, w czasach, które wspominamy. Te zaokrąglone kształty, te przetłoczenia tutaj na korpusie, no i ta piękna, profilowana listwa, która, tak jak powiedziałem, spełnia funkcję ozdobną, a jednocześnie konstrukcyjną, spina dwa elementy obudowy. No i obudowa, tak jak powiedziałem, wykonana z tworzywa sztucznego. Pierwszy radioodbiornik w Polsce wyprodukowany, który był nie z bakelitu. Chociaż były takie projekty podobno, żeby szarotkę wykonać też z bakelitu. Gdyby to nawet krótka seria się ukazała, to prawdopodobnie dziś byłby to rarytas kolekcjonerski. Jeszcze jedna ciekawostka, taka, którą wygrzebałem z archiwów. Podobno produkcja jednej, cykl produkcyjny jednej takiej obudowy z tworzywa sztucznego trwał siedmiokrotnie krócej niż gdyby produkowano taką szarotkę z bakelitu. Zatem oszczędność była niesamowita, no i postęp, innowacja. Jaka była zasadnicza różnica, bo tak jak powiedziałem już kilka razy, było to wzorowane, szarotka była częściowo wzorowana na odbiorniku Grazietta Siemensa. Różnica była taka, że Grazietta odbierała programy na falach średnich, a szarotka mogła też odbierać audycje emitowane na falach długich, co w Polsce było bardzo ważne, bo większość programów w początkach, w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, w początkach radia po wojnie, jednak emitowana była na falach długich. I tu mamy taki przełącznik funkcyjny. O, tej, w tej chwili włączone są właśnie zakres fal długich, teraz fale krótkie. A, to jest w ogóle, słuchajcie, odbiornik, wersja, bo właśnie zapomniałem powiedzieć, że szarotki były, yy, odbierały na falach długich, krótkich i na średnich też były. Były też trzyzakresowe. Yy, I ta jest właśnie taka, ponieważ jak się wciśnie obydwa przyciski naraz, to wtedy odbiera fale średnie. Tak, tak, tak to było z tymi szarotkami. Zresztą jeśli popatrzymy sobie na skalę, żeby nie było, że ja tu opowiadam jakieś dziwne historie, bo są dwa przyciski, a trzy zakresy. Proszę spojrzeć, poproszę teraz kamerę, żeby zerknęła na skalę radioodbiornika i tam wyraźnie widać opisane trzy zakresy. Średnie, krótkie, długie. Widać to? Widać. Mam nadzieję, że widać.
Tutaj pokrętło, którym włączano z włącznikiem odbiornik i służące do regulacji głośności, a z drugiej strony symetrycznie pod, ustawione takie samo pokrętło do wyszukiwania stacji. No to co? Ja myślę, że trzeba będzie włączyć ten radioodbiornik, żeby pokazać, że on żyje. Tutaj jeszcze zauważycie, jeśli w momencie, kiedy go włączę, tutaj będzie coś bardzo magicznego. Taki detal, który miały, który był montowany we wszystkich odbiornikach lampowych tamtych czasów, tych dużych i tych małych, to tak zwane, powiedziałem, magiczne, magiczne oko to się nazywało. Też lampa, która w taki charakterystyczny zielony, taką charakterystyczną zieloną barwą mrugała. Proszę się nie łudzić, to radio nawet jeśli ożyje, to nie znajdziemy żadnej stacji, choćby nawet z tego względu, że na tych zakresach, na których to radio pracuje, już coraz mniej nadaje. A druga kwestia jest taka, że pomieszczenie, w którym się znajdujemy, jest dość specyficzne, jeśli chodzi o ekranowanie i tutaj fale radiowe się gdzieś gubią. Zatem włączymy, będzie słychać i widać, że ono żyje, ale audycji nie usłyszymy żadnej. Chociaż w stanie technicznym to urządzenie jest bardzo dobrym. No to co? Będzie takie charakterystyczne. Ja uwielbiam, słuchajcie, nawet te dźwięki obsługi, to pyknięcie i ten szum w głośniku. To jest coś, czego dziś w nowoczesnych urządzeniach już nie znajdziemy. To jest właśnie piękne w tych zabytkach techniki. O. Włączone jest.
Jest włączone, lampka również się świeci w bardzo fantastyczny kolor.
Widać. Widać lampkę, trzeba być zbliżenie takie.
Ja mam natomiast takie pytanie w tym czasie, jak będziemy się bawili jeszcze, ponieważ mniej więcej przez ile czasu dało się słuchać tego radia na bateriach, bo wiemy też, że no, niektórzy producenci wygrają na pewno wyścig po różne rzeczy, jeżeli będą mieli dość duże zasilanie.
Ja przełączę,
To moje pierwsze pytanie, jeżeli chodzi o jak długo to radio mogło grać na bateriach, a pytanie drugie jest takie, nawet we współczesnych radiach cyfrowych czy internetowych potrzebujemy anteny. No, ja takiej klasycznie rozumianej anteny, którą należało wysunąć, w tym urządzeniu nie widziałem.
bo w tym urządzeniu anteny są wewnątrz. W tych urządzeniach były takie ferrytowe anteny, które montowano wewnątrz tego odbiornika. Dlatego w wielu przypadkach kąt bądź pozycja odbiornika pozwalała lepiej, na lepszy odbiór programu. Te radioodbiorniki anten jako takich klasycznych nie miały, te anteny były tam, antena była tam wewnątrz, wewnątrz odbiornika. Zresztą te duże lampowe urządzenia też miały taką konstrukcję, antena ferrytowa, tylko tamta antena, tamtą antenę można było regulować, nie obracając całym odbiornikiem, bo ona była zamocowana w takim uchwycie i kręcąc pokrętłem ten uchwyt z tą anteną się obraca. Antena ferrytowa to po prostu kawałek ferrytu, czyli żelaznego pręta, takiego rdzenia z nawiniętą cewką na, na, na tym pręcie. To taka konstrukcja. Dziś podejrzewam, że już takich urządzeń w popularnych radioodbiornikach nie znajdziemy, no ale te odbiorniki troszkę na innej zasadzie działają. Słychać było, mam nadzieję, w momencie, kiedy pan redaktor opowiadał, ja może jeszcze raz włączę.
Aż bardzo głośno było słychać, więc na pewno nasi widzowie mieli okazję usłyszeć. Natomiast pytałem jeszcze, ile mniej więcej na bateriach to urządzenie mogło wytrzymać, gdy na przykład zabraliśmy je na nad Polskie Morze.
W czasach, kiedy to urządzenie było nowe, wyprodukowane, parę godzin można było, można było używać. Różnie to było. Czasem już po godzinie baterie padały, a czasem nowe, dobre i niezużyte wytrzymywały zdecydowanie więcej. Także zasadniczo w plenerze korzystało się tylko z tych baterii, bo tak jak powiedziałem, w momencie, kiedy to urządzenie grało nam w mieszkaniu, gdzie była możliwość, albo w miejscu, gdzie była możliwość podłączenia do sieci elektrycznej, no to wykorzystywano się tę stację dokującą. Jeszcze jedna próba. No niestety tylko buczy. O, ja tu teraz po skali wędruję, kręcąc tym pokrętłem, ale poza brzęczeniem nic tu więcej nie uzyskamy. Parę razy mi się udało, to musielibyśmy wyjść na zewnątrz i jedynkę, program Polskiego Radia nadawany na falach długich, jedynka jeszcze chyba nadaje na falach długich, nie wiem na pewno, kiedyś, jeszcze nie tak dawno nadawała. Dało się złapać taką stację i można było słuchać audycji programu pierwszego Lato z Radiem, bo mamy teraz taki sezon, ja uwielbiam tę audycję, to jest taka klasyka, Polka Dziadek. Pięknie brzmią takie klasyczne audycje na tego typu radioodbiornikach. Jeszcze na koniec tej gawędy, na początku powiedziałem o tych kolorach, o tych wersjach kolorystycznych, więc to jest ta klasyczna wersja. Pan redaktor pochwalił się zieloną, a ja poproszę kamerę mobilną, żeby podeszła do tamtej, do tamtego regału, na którym są, w którym są eksponowane jeszcze inne pamiątki, odbiorniki i tam na górnej półce stoi sobie szarotka w wersji czerwonej, oryginalna, bardzo rzadki, bardzo rzadki model. Przy okazji, jeśli już kamera pokazuje nam tamtą półkę, to można tak lekko na lewo i tam obok szarotki jest Pionier.
Radio polskie Pionier, bakelitowe, stacjonarne, model z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Pierwsza seria polskich radioodbiorników, jaka była po wojnie produkowana przez zakłady w Dzierżoniowie, Diora. Pionierek czterdzieści osiem. I jest to model pierwszej serii. Prawdopodobnie, nie chcę tutaj zbytnio zachwalać towaru, ale jest to jeden z niewielu tak wspaniale zachowanych egzemplarzy tego odbiornika. No ale to tak przy okazji. To jest radioodbiornik, który po wojnie jako pierwszy wnosił pod strzechy polską radiotechnikę, radiofonię. A obok szarotka czerwona. Proszę zwrócić uwagę jeszcze, że stacja dokująca tamtej szarotki jest wykonana w takim pięknym lakierze, że obudowa jest pomalowana lakierem młotkowym tak zwanym, tak, takim, z taką fakturą. Pięknie skomponowany zestaw, w ogóle oryginalny stan, też działa, też no, w tym pomieszczeniu pewnie nie, da, nie udałoby się jej zmusić do odbierania audycji radiowych, ale proszę Państwa, to są odbiorniki wyprodukowane w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku. Ja powtarzam często w tych naszych opowieściach o pamiątkach kultury materialnej, chciałbym za pięćdziesiąt i więcej lat zobaczyć współczesne urządzenia elektroniczne bądź codziennego użytku, jak będą wyglądały, jak będą funkcjonowały.
Dzięki urządzeniom tego typu polska radiofonia stała się jeszcze bliżej mieszkańców naszego kraju, którzy spędzając wolny czas i nie tylko mogli słuchać tego, co produkowało między innymi Polskie Radio. A jeżeli jesteśmy zainteresowani radiem i nauką, to my oczywiście polecamy podcast naukowy Radiolatorium, który też można wysłuchać na stronie internetowej Centrum Nowoczesności Młyn Wiedzy, ale również na dedykowanej stronie tego programu Radiolatorium. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Niebawem będziemy w kolejnym odcinku zajmowali się tematem, który będzie chyba bardzo bliski tym wszystkim, którzy lubią pracować w kuchni.
Tak, zdecydowanie tak. Przeniesiemy się z salonu, z pokoju, z pleneru do kuchni i tam poopowiadamy sobie o urządzeniu, bez którego praca w kuchni byłaby być może mniej inspirującą. A jeśli chodzi o programy Radiolatorium, to również zapraszam bardzo gorąco. I drodzy Państwo, skoro rozmawiamy o radioodbiornikach, o radiu, to jeden z odcinków Radiolatorium poświęcony jest też historii radia. Jak poszukacie, już niedługo w podcastach znajdzie się też ten odcinek. Serdecznie zapraszam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dziękuję pięknie za uwagę.
Pozdrawiamy z Torunia i z Rzeszowa.